Marek Jakubiak, kandydat na prezydenta RP z ramienia Wolnych Republikanów, w rozmowie z Tomaszem Terlikowskim poruszył szereg kluczowych tematów dotyczących Polski, jej gospodarki, systemu podatkowego, sytuacji społecznej oraz polityki międzynarodowej. Wywiad był dynamiczny, pełen kontrowersyjnych opinii i konkretnych propozycji zmian. 1. Gospodarka i przemysł narodowy. Jakubiak podkreślił, że gospodarka i przemysł powinny mieć narodowy charakter. Wyraził krytykę wobec zmiennych poglądów polityków, którzy dostosowują swoje stanowiska do bieżących potrzeb. Wskazał, że takie podejście jest widoczne zarówno u Rafała Trzaskowskiego, jak i wśród polityków PiS. 2. Stosunek do Ukrainy i Ukraińców. Jakubiak zwrócił uwagę na zmieniające się stanowisko wobec Ukrainy, które ewoluuje w zależności od sytuacji międzynarodowej. Zauważył, że wraz z napływem pracowitych Ukraińców pojawiły się również negatywne zjawiska, takie jak wzrost liczby legitymowań przez policję. Zastrzegł jednak, że nie można mówić o większej przestępczości wśród Ukraińców. 3. System podatkowy. Jakubiak ostro skrytykował obecny system podatkowy w Polsce, określając go jako dom wariatów. Propozycje zmian. Likwidacja CIT-u i wprowadzenie zryczałtowanego podatku dochodowego od osób prawnych. Likwidacja PIT-u, który nazwał karą za pracę. Wprowadzenie podatków obrotowych, które według niego sprawdzają się w innych krajach, np. w USA. ZUS powinien pozostać jako składka emerytalna, ale z możliwością jego uproszczenia. 4. Emerytury i wiek emerytalny. Jakubiak opowiedział się za utrzymaniem obecnego wieku emerytalnego 65 lat dla mężczyzn, 60 lat dla kobiet, uznając go za element umowy społecznej. Zwrócił uwagę na niesprawiedliwość wobec mężczyzn, którzy żyją krócej, ale pracują dłużej. 5. Polityka społeczna, podatek od bezdzietności. Kandydat wyraził poparcie dla wyższych składek ZUS dla osób bezdzietnych, podkreślając, że obecny system opiera się na utrzymywaniu emerytów przez młodsze pokolenia. Zaznaczył, że problemem jest brak zastępowalności pokoleń. 6. Rodzina i adopcja dzieci. Jakubiak mówił o problemie dzieci w domach dziecka, które czekają na adopcję. Wskazał, że wiele dzieci nie może być adoptowanych z powodu praw rodzicielskich biologicznych rodziców. Podkreślił, że rodzina jest najważniejszym elementem społeczeństwa. 7. Związki partnerskie i małżeństwa homoseksualne. Jakubiak wyraził sprzeciw wobec legalizacji związków partnerskich, argumentując, że prowadziłyby one do adopcji dzieci przez pary homoseksualne. Zaznaczył, że małżeństwo według konstytucji ma na celu tworzenie państwa poprzez zastępowalność pokoleń.
8. Krytyka rządu i propozycje zmian. Jakubiak pochwalił rząd za kontynuację polityki zbrojeniowej i bezpieczeństwa Polski. Jednocześnie skrytykował brak efektywności w Sejmie, wskazując, że na ponad 1000 pracowników jest zaledwie kilku legislatorów. Zaproponował rozdzielenie władzy wykonawczej od ustawodawczej. 9. Doświadczenia z biznesem i polityką. Jakubiak przyznał, że wejście do polityki negatywnie wpłynęło na jego biznes. Podkreślił, że prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce jest heroizmem. Wyraził żal z powodu działań Janusza Palikota, które doprowadziły do upadku jego browaru. 10. Podsumowanie. Wywiad Marka Jakubiaka był pełen konkretnych propozycji i odważnych opinii. Kandydat na prezydenta RP zaprezentował się jako zwolennik uproszczenia systemu podatkowego, utrzymania tradycyjnych wartości rodzinnych oraz jako krytyk obecnych rozwiązań politycznych. Jego poglądy są wyraźnie konserwatywne, z naciskiem na narodowy charakter gospodarki i przemysłu. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.